Przygotuj się do ataku.
Cześć i czołem. Dzisiaj sobie gramy w Overwatch. Idę sobie złomiarzem. Zmienię tylko opcję sobie dźwięku, żeby nie zagłuszać mikrofonu.
Piękny dzień na rozpierduchę.
I jesteśmy na pozycji ataku.
Ciężko usiedzieć, kiedy wiesz, że niedaleko jest ktoś, kogo trzeba wysadzić w powietrze.
Już musimy trochę poczekać, żeby wyruszyć do walki, aż się obronki ustawią.
Koniec opierdzielania się do roboty.
Ja to zostawię tutaj.
Idealny wyskok.
Atak rozpocznie się za 30 sekund.
No, do roboty!
Znasz ten kawał? Jeśli tak, to mi przerwij.
W samą porę.
Najgroźniejszym orężem wojownika jest cierpliwość.
Nie mam jeszcze żadnych skórek, żadnych tego, bo zbieram skrzynki, żeby zrobić dla was opening.
5, 4, 3, 2, 1.
Brakuje mi dwóch do planowej ilości skrzynek.
Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Ja to zostawię tutaj. O, tu będzie najlepiej.
Chodźcie się podleczyć.
Brawo chłopaki, zniszczyliście Bastiona trochę miejscowo dalej. To oczywiście będziecie w pierwszych miejscu, się nie ruszycie. To jest po prostu...
Jeśli wysadzać, to do skutku.
Wow. Nienawidzę tego w mojej drużynie. Dlaczego zawsze muszę trafić takich ludzi, którzy kompletnie nie potrafią się skupić na grze, tylko próbują łapać killi, a chodzi o przejęcie celu. To powinniśmy ruszyć się. O, ale oberwałem na dzień dobry. Nawet mnie nie widział, a zaatakował na odległość.
Przejmuję cel!
To ci się spodoba.
Kontynuuję Przejmuję cel.
Zabezpieczam.
Poskładany.
Cel A zdobyty.
Dobra, cel A przejęty. Jesteśmy full HP, przynajmniej ja jestem full HP.
Rozpocznij atak na cel B.
I całkiem ładne statystyki są. Mam nadzieję, że uda się nam przejąć cel B. No, trochę jestem podziębiony. Ale to, co zrobiłem właśnie w tym momencie, było po prostu przecudne. Całkowicie przypadkowo, bo nie myślałem o tym, żeby załatwić Bastiona. Ale mi wyszło i z tego jestem naprawdę dumny.
Jeszcze nie czas wygasić lądy!
Pięknie mi to wyszło, po prostu jestem zachwycony. Spróbujemy jeszcze coś innego zrobić. Mianowicie puścimy oponę, będąc w ruchu na tej platformie, czy jakoś tak. Tutaj.
Przejmuję cel.
Skoczymy na platformę. Hop.
Nikt się przede mną nie ukryje.
I zejdziemy i puszczając oponę tam w nich.
Zajmijmy punkt.
Haha!
Poproszę
I piękne zwycięstwo. Krótki meczyk, treściwy. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. I zapomniałbym pokazać moją zagranie ostateczne dnia, z czego jestem zajebiście dumny.
Najlepsze zagranie meczu.
Ciach, oponka, bach, 3 kile. I lecimy dobić jeszcze osobę Hanzo. Będzie to pokazane? Jest pokazany ostatni kill. Jeżeli nie będzie... A, jestem, ja muszę mieć po prostu pochwałę. Jeszcze jedną pochwałę, jeszcze jedną.
Świetnie.
Tak jest. Po prostu coś pięknego. I to byłoby na tyle. Jeszcze tylko doświadczenie, podliczenie doświadczenia. Mecz był krótki, więc maksymalnie do 2000 pewnie dostaniemy. Nawet nie dostaliśmy 2000, chociaż ładnie poszło. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć.